Drodzy Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na moim e, czytaniu. W szczególności witam osoby, które są samotne, czyli są e, si, e, e, si, singlami, bo dzisiaj będziemy tak naprawdę sprawdzać, co się dzieje u Was i jaką macie na ten moment, no właśnie, jak, jaką macie na ten moment energię. Kochani, w Waszym życiu pojawi się miłość bezwarunkowa. Ktoś, kto pokocha Was miłością bezwarunkowo, ktoś, kto odda Wam całe swoje serce, całą swoją miłość, ale całkiem możliwe, że to Wy pokochacie kogoś miłością bezwarunkowo, komu oddacie całe swoje serce, całą swoją miłość. Najprawdopodobniej będzie to ktoś nowy, z kim stworzycie związek bądź re, re, relację opartą na pa, partnerstwie i współpracy. Będzie to związek duchowy, który wprowadzi do waszego życia e, e, du, e, duchowego spokój i harmonię. Będzie to też połączenie duchowe, najprawdopodobniej połączenie bli, e, bliźniaczych płomieni. Wy tutaj zostawiacie coś za, za sobą i rozpoczynacie coś zupełnie e, nowego, jakiś nowy związek, jakąś e, nową relację, ale tutaj nad powstaniem tego związku, tej, tej relacji, czy, czy też stworzeniem tego związku, tej relacji trzeba będzie popracować. Prawdopodobniej, jeżeli już najprawdopodobniej będziecie w jakiejś relacji romantycznej, rozpoczniecie tu jakiś związek, e, romantyczno, tutaj miłosny, który ma szansę przekształcić się w coś poważnego. Tutaj e, wy razem będziecie iść jedną wspólną drogą. Być może razem stworzycie jedno wspólne życie, które dla Was będzie, będzie szczęśliwe i tutaj będzie spełnieniem Waszych marzeń i tutaj powstanie, powstanie tego Waszego nowego życia tutaj włoży, włożycie wiele trudu i tak naprawdę wysiłku. Wy, wy będziecie, no właśnie, wy uwolnicie się od blokad, blokad e, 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 emocjonalnych e, i uczuciowych i tutaj otworzycie się na coś trwałego, na coś stabilnego, ale ja mam wrażenie, że wasze uczucie tej miłości przekształci się w coś dojrzałego. No właśnie, to uczucie miłości przekształci się w coś dojrzałego, czyli tutaj dojrzeje. Wy będziecie podążać w jednym kierunku, tutaj będziecie realizować wspólne cele albo jeden wspólny cel, jakim jest osiągnięcie właśnie tej, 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 tej stabilizacji życiowej, materialnej i fi-, finansowej. Wy zaczniecie tu odbudowywać na nowo i też od początku. Być może coś, co już się rozwaliło, coś się y, y, zakończyło i na zgliszczach tego, czy też ruinach będziecie budować coś, y, coś zupełnie nowego, jakiś nowy związek, jakąś nową relację, która będzie trwała, mocna i stabilna i będzie oparta tutaj na trwałych i solidnych y, y, podstawach. No właśnie, wy tutaj udacie się Razem wspólną podróż, czyli razem wspólnie będziecie szli przez życie, razem wspólnie będziecie podejmować decyzje, które będą spełnieniem waszych marzeń, w tak naprawdę w powstanie tutaj tego waszego nowego życia, które, które uwolni was od bólu i cierpienia, czyli bez bólu i cierpienia włożyliście dużo pracy i tak naprawdę wysiłku. Wy tu będziecie coś zakończycie, ale jednocześnie będziecie rozpoczynać coś nowego. Będziecie pochodzić do tego z umiarem. Tutaj ten nowy początek będzie przez Was dokładnie przemyślany i tutaj weźmiecie, tutaj jakby będziecie tutaj te myśli, te plany realizować własnymi rękoma. Tutaj będziecie odradzać coś, no właśnie, będziecie odradzać swoje uczucia, będziecie powracać do jakichś uczuć. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy w, że w przeszłości, w waszej przeszłości wydarzyło się coś, co sprawiło wam ból i cierpienie i tutaj zł-, złamało wam serca i wy być może wracacie do tej przeszłości, żeby uwolnić się od tego bólu i cierpienia, a nawet uleczyć te, te swoje złamane tutaj serca. Wy znajdź-, znajdziecie czas na to, żeby zadbać o siebie, ale też o swoje emocje, o swoje uczucia. Wy pozwolicie sobie na wyrażanie wszystkich swoich emocji, swoich uczuć. Wy tak naprawdę macie kontrolę nad trudnościami, bo tutaj y, musieliście zmierzyć się y, na swojej drodze z różnymi trudnościami, przesz-, przeszkodami, ale wy mieliście nad nimi kontrolę i macie nad nimi kontrolę, czyli tutaj nie utraciliście tej, tej kontroli. Kochani, e, Na dzisiaj to już koniec. Żegnam się z Wami i zapraszam Was równie serdecznie na następne moje czytanie.